Cześć, jestem Alicja i od 11 lat podróżuję po Sardynii. Podróżuję i nie mogę przestać. Zapraszam na bardzo ciekawą relację. Tydzień na Sardynii pod koniec września. Z super ekipą, kobiecą, trzyosobową. Ja, moja córka i moja przyjaciółka. W programie tego szczególnego wyjazdu luksusowe wille na plaży, kąpiele w komfortowych hotelowych basenach, najwygodniejsze deptaki turystyczne, imprezy w ekskluzywnych klubach, przejażdżki luksusowymi limuzynami po centrach eleganckich miast, relaks na prywatnym hotelowym leżaku na długiej, piaszczystej plaży, niezapomniane rejsy katamaranem, wykwintne posiłki w wytwornych restauracjach, spacery w zadbanych hotelowych ogrodach oraz zabiegi w luksusowych spa. Zapraszamy.
Będą ładne tutaj jest troszeczkę. Aha, bo to naklejki są jakieś. Jesteśmy na cyplu Capo Caccia. Miejsce nazywa się Belvedere Foradada. I tutaj gdzieś rusza szlak panoramiczny biegnący klifami, który zaprowadzi nas do miejsca o nazwie Torre della Penia, wieża Penia. Mamy dzisiaj trochę cienia, dziewczyny, na szlaku. O jacie. Jaki piękny widok przez to okienko. Zobacz. I oto jesteśmy u celu. Torre della Penia na cyplu Capo Caccia. Super widokowy punkt. Panorama dookoła 360 stopni. Na morze, mnóstwo skał, mnóstwo poprzeplatanych między sobą skalnych cypelków.
I u celu wędrówki kawa z takim właśnie widokiem. Pierwsze dwie noce spędziłyśmy na świetnym rodzinnym kempingu pod Alghero, prowadzonym przez naszą rodaczkę Monikę i wspaniałego kucharza Salvatore. Porządku na kempingu strzegą dwaj czworonożni stróże, Lolla i Lollo. Przysparzają gościom wielu radości. Załapałyśmy się też na wspaniałą rodzinną ucztę w przemiłym sardyńsko-polskim gronie. Salvatore to świetny kucharz i miałyśmy okazję podpatrzeć kilka jego kuchennych trików oraz podziwiać bardzo ciekawy, tradycyjny sardyński piec.
Kocham takie miejsca. Jesteśmy w nekropolii Su Crucifissu Mannu, 15 minut autem z Sassari w północno-zachodniej Sardynii. Mamy tutaj na bardzo małym terenie, wykute w wapiennej skale, ponad 20 grobowców neolitycznych. Tu mamy wczesny neolit i epokę brązu, czyli co najmniej 6000 lat temu tutaj ludzie tworzyli już te grobowce. Są to wielokomorowe grobowce, czyli są tu komory połączone ze sobą. Podobno można znaleźć na ścianach niektórych z nich bardzo dawne, wyryte symbole. Doczytałyśmy tu przed chwilką, że w jednym z grobowców są tak zwane fałszywe drzwi, falsa porta, i że one były symbolem tego, że za nimi znajduje się Królestwo Umarłych.
Drzwi do zaświatów nie znalazłyśmy. Znalazłyśmy za to piękną plażę. Niestety, jak dla nas, zbyt zatłoczona. Dlatego powędrowałyśmy wzdłuż wybrzeża na Costa Paradiso półtoragodzinnym szlakiem do cudownie dzikiej i cudownie pustej plaży Jaskółki.
Przydałby się długi rękaw, długie spodnie, ale jest tak gorąco tego 24 września. Już za chwilę plaża Jaskółki gdzieś tutaj po lewej za tymi skałkami, a po drodze co chwila takie bajeczne zatoczki wypełnione turkusowo-malachitową wodą. Cala Tinnari, czyli plaża Jaskółki. Widziana z góry rzeczywiście kształtem przypomina rozłożone jaskółcze skrzydła. W energetycznym wietrze pełne zachwytu nad pięknem Sardynii wracamy na parking w Costa Paradiso. Jesteśmy w Agriturismo Pausania, wysoko w górach, w północnej części wyspy i poprosiliśmy o bardzo skromną kolację. A tutaj wniesiono nam na stół mnóstwo pysznych warzyw. Akurat jako wegetarianki poprosiłyśmy, żeby nie było mięsa. <laughs> Przed chwilą zjadłyśmy pyszne gnocchetti z sosem pomidorowym, z serem. Potem było takie danie pane frattau, rozmoczone pane carasau z bakłażanami duszonymi czy smażonymi, posypane parmezanem i z odrobiną sosu pomidorowego. To było przepyszne. No a teraz wniesiono tutaj jeszcze różne inne cuda.
Mamy ranek, 25 września. Nasz samochód pokazuje temperaturę 25 stopni na zewnątrz, a będzie dużo więcej. Mamy dziś w planie dzień pod hasłem Cuda w głębi lądu. Dziś chyba to będzie jedyny dzień z naszej dwutygodniowej wyprawy, kiedy nie zobaczymy morza, ale wcale nie będziemy tego żałować, ponieważ odwiedzimy dom Smerfów, spojrzymy na ogromny skalny monument Monte Pulciana, odwiedzimy grobowiec gigantów Pascaredda, zjemy lunch pod tysiącletnimi oliwami, odwiedzimy dwa dolmeny w okolicach miasteczka Luras, wypijemy kawkę na klimatycznej starówce tegoż miasteczka, a potem przejdziemy ferratę, czyli ubezpieczoną drogę górską w uprzężach z przewodnikiem w Arzachena. To będzie na pewno bardzo ekscytujące przeżycie. Na koniec natomiast dojedziemy do naszego rodaka Roberta w Olbii, który czeka na nas z gorącą gościną, na co się bardzo cieszymy. To będzie piękny dzień. Oto właśnie domek Smerfów, tak nazywany przez miejscowych Casa di Puffi. Natomiast Google Maps widzi to miejsce jako Conca Fraicata. Od ulicy przechodzi się tu drewnianą bramą i tak naprawdę jest to prywatna, prywatna ziemia. Ale kiedy zbliżyłyśmy się do tej bramy, na której wisiał łańcuch, jakiś głos tutaj spod tego skalnego zbocza zawołał do nas: Cancello è aperto, czyli brama jest otwarta. No więc weszłyśmy. Nie widziałyśmy, do kogo ten głos należał, więc może to jakiś papa Smerf nas tu zaprosił. Pan nas wpuści do środka.
Lorenzo.
Alicja, Alicja. Serve un po' come cantina per vino.
Sì.
Sì. Fate vino voi. Si potrebbe comprare da voi vino.
Quest'anno no.
Forse un altro.
Quando viene il prossimo anno.
Va bene.
<laughs>
Papa Smerf postanowił nas poczęstować owocami opuncji figowej. Zobaczcie, omiata słomą czy sianem.
Le conosci questi?
Sì.
Ma ce l'avete voi?
No, in Polonia fa troppo freddo.
Lo conosci questo metodo?
No, questo è furbo. Proszę bardzo, pani Renatko. Chwila zadumy nad prehistorią Sardynii, która mnie osobiście kręci niesamowicie. Jesteśmy przy grobowcu gigantów Tomba dei Giganti Pascaredda w okolicy Tempio Pausania, region Gallura, Sardynia Północno-Wschodnia.
I cóż tu mamy? Mamy tu klasyczny układ grobowca gigantów sardyńskiego, czyli tworzące półokrąg skalne bloki. Tutaj jest ich akurat 12, podobno oryginalnie było 13. W centralnej części największy z nich, a w nim wykute wejście do komory grobowej. Te komory grobowe były bardzo długie i wiążą się z nimi legendy o chowanych w nich olbrzymach. Archeolodzy widzą w nich natomiast zbiorowe grobowce, gdzie chowano kości wielu osób naraz. Na moim kanale jest dużo materiału na ten temat, bo prehistoria Sardynii bardzo mnie interesuje, przejrzyjcie więc inne odcinki. Miasteczko Luras. Podobno tutaj jeszcze mówi się bardzo archaicznym dialektem Logudorese, natomiast wszędzie dookoła panuje dialekt Gallurese. Cóż za piękne miejsce na piknik. Pod dolmenem, który ma co najmniej 5200 lat. Jesteśmy w Luras. Dookoła miasteczka możecie odwiedzić kilka dolmenów. Były to zbiorowe mogiły, prawdopodobnie dla osób o wyższej pozycji społecznej, zbudowane z granitowych płyt. Ten tutaj ma około 6 metrów długości w środku, w komorze grobowej. Oczywiście w ówczesnych czasach były szczelnie zamknięte. Móc usiąść w takim miejscu pod granitowym plastrem opartym na kilku innych granitowych blokach kilka tysięcy lat temu, w miejscu i pochówku, i kultu, to dla mnie duże przeżycie. Cieszę się, że mogę tu teraz być. A członkowie mojej wyprawy tymczasem nie próżnują, robiąc notatki do naszego dziennika podróży. Przed nami drugi z dolmenów w pobliżu miasteczka Luras o wdzięcznej nazwie Ciuledda. I oto jedzie księgowa Renia, która kocha przygody i Sardynię. I oto sacchetto arancio, czyli pomarańczowy woreczek, ratuje księgową z opresji.
Jesteśmy na ferracie Contea di Rena w Arzachena, północna wschodnia Sardynia. Jedyna na Sardynii, z tego co wiem, taka zorganizowana w pełni ferrata, w sensie, że przyjeżdżacie tu, płacicie 25 lub 30 euro, dostajecie sprzęt, przewodnika, krótkie przeszkolenie, o co chodzi w ferratach i ruszacie na bardzo widowiskową, przygodową trasę.
Park rozrywki Contea di Rena to świetne miejsce na pierwsze spotkanie z ferratową przygodą. Eliza i Fabio, którzy to miejsce stworzyli, to świetni eksperci i przewodnicy. Polecam przygodę z nimi z całego serca. Na koniec wspinaczki czekała na nas niespodzianka. Urządzony w grocie niesamowity wspinaczkowy mały bar, a w nim gratisowe napoje dla wszystkich uczestników. Wczoraj było na trasie wiele krótkich przejazdów między miejscami w głębi lądu, które odwiedziłyśmy. No i była wspinaczka. Ale za dużo to nie chodziłyśmy. To też już nas swędzą podeszwy naszych trekkingowych butów i dzisiaj ruszamy na skalne baseny w masywie Monte Nieddu w okolicy San Teodoro.
Sardyńskie wodospady są piękne, ale bardzo często, żeby do nich dotrzeć, musicie zejść w dół do jakiegoś kanionu rzeki, do jakiegoś wąwozu. To też właśnie teraz czynimy. Piękny basen skalny, jeden z wielu w kanionie Rio Pitrisconi w masywie Monte Nieddu. W tym rejonie, w kanionie rzeki Pitrisconi, możecie również przeżyć taką przygodę canyoning zorganizowany ze sprzętem, z przewodnikiem. Przesuwacie się całą grupą w piankach z nieprzemakalnymi sakwami, w uprzężach alpinistycznych właśnie wzdłuż kanionu, pokonując kolejne baseny skalne. To super przygoda i ja też mam na nią ogromną ochotę przy najbliższym pobycie na Sardynii. Za nami ciężkie podejście, w którym rozpoczyna się powrót z basenu skalnego. Musimy wejść do góry w wyższe partie kanionu, żeby trafić na parking. Ale się zmachałam. Uff.
Piąty dzień naszej jesiennej sardyńskiej przygody. W planie 8-godzinny rejs po archipelagu La Maddalena. Miałyśmy spędzić tam 8 godzin, natomiast spędziłyśmy 24. No ale jak mawia pewien mądry hobbit Bilbo Baggins, to ryzykowna sprawa wychodzić za próg domu. Uważaj na nogi, bo nie wiadomo, dokąd cię poniosą. I jeszcze jeden fajny podróżniczy cytat, pasujący do naszej przygody. Jeśli myślisz, że przygody bywają niebezpieczne, spróbuj rutyny. Ona jest śmiercionośna.
Ślicznie.
Co, ja pierdolę.
I teraz powiedz, że zapraszam do subskrybowania, zostawiania komentarzy,
Dzwoneczki, łapka w górę,
Nie lubię tego.
dzwoneczki i łapka w górę.
Nie lubię tego.
algorytm.
Tylko na rejsach z Luigi spotkacie takich wspaniałych sterników. Zobaczcie, ta typowa sardyńska uroda właśnie tutaj.
Muszę się uczesać.
Tak, w dodatku mówią po polsku. To jest ekstra.
Uczyliśmy się dzisiaj w trakcie. Jeszcze jest pani Mewa, czy tam pan Mewa.
Pani Mewa na kawę przypłynęła.
A tak już na poważnie. Byłam na wielu rejsach po archipelagu La Maddalena, ale nigdy na takim. Bardzo kameralna, maksymalnie sześcioosobowa grupa, indywidualnie ustalana trasa z dala od głównych turystycznych szlaków, świetna atmosfera na pokładzie, załoganci wszyscy włączeni w obsługę jachtu, dzięki czemu można się było czegoś nowego nauczyć. Przemiły gospodarz, kapitan z niesamowitą wiedzą na temat archipelagu. W zupełnie innych godzinach ten rejs się toczy niż wszystkie zwykłe rejsy, ponieważ jest tak ustawiony, żebyście z pokładu żaglowca podziwiali przepiękny zachód słońca nad skałami archipelagu.
Porywamy, nie?
No, koniecznie. Przyda nam się taki. A co to za ładna kajuta? Kogo my tu mamy? Świeżo, świeżo nabyte załogantki na jachcie Lulu. Stoimy właśnie zakotwiczone przy wysepce San Stefano na archipelagu La Maddalena. A jak to się stało? Płyniemy sobie dzisiaj w rejs po archipelagu i pytam kapitana, czy doradzi nam tutaj jak najbliżej Palau jakąś dziką plażę, w pobliżu której, bo jak wiadomo na plażach nie wolno, w pobliżu której możemy się rozbić na dzisiejszą noc namiotami. A kapitan Luigi mówi, a to może chcecie przenocować na jednym z moich dwóch jachtów żaglowych. No i tak właśnie się stało, że śpimy dzisiaj tutaj. I bardzo się cieszymy z tej przygody. Pierwsza moja noc na żaglowcu, na morzu. Twoja też, Renia?
Dokładnie tak samo. Dokładnie tak samo.
No dobrze.
Cudowna przygoda.
Zanim odpłyniemy z bezludnej wysepki, przy której spędziłyśmy dzisiejszą noc na małym jachcie żaglowym, poszłyśmy sobie na mały spacer. Podobno na wyspie można 2-3 godziny sobie uprawiać trekking. Jest około 10 bunkrów z czasów II wojny światowej. Są także zabudowania związane ze starszymi wojennymi działaniami na archipelagu, który od zawsze był bardzo strategicznym punktem na cały basen Morza Śródziemnego.
Malutka wysepka San Stefano kryje wiele ciekawych miejsc, na przykład taki chyba niedokończony posąg wykuty w skale przez jakiegoś admirała. A, bo tam są kolejne części, patrzcie, one miały być połączone i tworzyć wielką statuę. Wow, prawie Chrystus z Rio de Janeiro.
Jedni podróżują autostopem przez galaktykę, my na razie autostopem przez archipelag.
Żeby niespodzianek nie było za mało, wracamy z niemal bezludnej wysepki na archipelagu do Palau malusieńkim, malusieńkim promem.
Ostatni pełen dzień pobytu to przejazd z północnego wschodu Sardynii do Cagliari, skąd następnego ranka nasza studentka Ola musiała odlecieć do Polski. Natomiast mnie z Renią czekał jeszcze jeden ekscytujący tydzień na Sardynii, o którym opowiem Wam w następnym odcinku. Jadąc z północy Sardynii na południe, postanowiliśmy zatrzymać się na bardzo komfortowe zabiegi w luksusowych spa.
Ja pierdolę.
Kąpiel termalna na pastwisku w kamiennym basenie ułożonym 2200 lat temu w czasach rzymskich. Super zdrowotna woda dla skóry. W takim niepozornym starym budynku pasterskim znajduje się malutka wanna termalna z czasów rzymskich, czyli ma około 2200 lat.
Zabiegi pielęgnacyjne w termach rzymskich za darmochę.
Następny postój tego dnia w Pozzo di Santa Cristina, jednej z 50 sardyńskich świętych studzien i miejsc mocy. Tutaj dla mnie niemiła niespodzianka. Jako osoba niezaszczepiona nie mogłam wejść na odkryty zielony teren, gdzie prawie nikogo nie było i zbliżyć się do studni, ale ja tam już byłam, a dziewczyny weszły sobie same i były pod wrażeniem tego szczególnego miejsca, o którym opowiadam w innym odcinku na moim kanale Prehistoria i miejsca mocy, część pierwsza. Zachęcam, żeby go sobie obejrzeć. Tego dnia był także czas na relaks na kwarcowych plażach na półwyspie Sinis. No i tak można spędzić tydzień na Sardynii. 1200 km na liczniku, dziesiątki super miejsc i przygód. Oczywiście nie udało mi się w tym odcinku pokazać wszystkiego. Odcinek już jest za długi, a nie pokazałam skalnych basenów w Bosa, naszej wizyty w Castelsardo, pięknego wieczoru na Starym Mieście w Olbii, ślicznego artystycznego miasteczka San Pantaleo, klimatycznego miasteczka Paulilatino.
Pożegna nas grająca właśnie w tym miasteczku skała, rzeźba Pinucci Sciola. A ja dodam, że najcenniejszą rzeczą, którą możesz zabrać ze sobą w podróż, jest dobre towarzystwo.